Drugi sezon Overwatcha właśnie wystartował, a w nim mnóstwo nowości, no i oczywiście nowy karnet bojowy i w tym odcinku chcę wam pokazać całą zawartość karnetu bojowego. Pomówimy sobie, czy warto, czy nie warto go kupić, no i czy się poprawił względem pierwszego sezonu. Mam nadzieję, że odcinek się spodoba, jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybujcie oczywiście kanał, jeżeli jesteście nowi, a jeżeli chcecie mnie odwiedzić na streamach, to zapraszam na Twitch, link do Twitcha znajdziecie w opisie tego odcinka, a teraz jak zawsze życzę miłego oglądania. No dobra, to przejrzyjmy sobie karnet bojowy, ja już się zmniejszyłem, żeby wam nic nie zasłaniać. Jak widzicie, z tyłu Ramattra, czyli nowy bohater, nowy tank, który dołączył do zestawu bohaterów Overwatch wraz ze startem drugiego sezonu. No i oczywiście w karnecie bojowym, jak zawsze, możecie go zdobyć i jeżeli kupicie karnet bojowy, czyli za ten płatny, no to dostajecie go od razu na pierwszym poziomie. Dostajemy właśnie bohatera Ramatrę, do tego dwadzieścia procent punktów doświadczenia przez cały sezon, skórkę Robax do żołnierza, która jest fajna, mi się ona podoba, jest śmieszna, jest zabawna, ale powiem wam szczerze, że mi się podoba. Co jest też fajne w Overwatchu, o czym nie każdy pamięta, że oprócz tego, że dostajemy skórkę, to dostajemy również skórkę do broni dla bohatera. W niektórych grach trzeba płacić oddzielnie za te rzeczy, ale to dostajemy na pierwszym poziomie oraz Cerber Talizman, czyli piękny trójgłowy, trzygłowy pies, zawieszka do broni, bardzo fajne. Jeszcze przeskoczę kawałeczek, bo to jest ważne, jak zdobyć bez kupowania karnetu Ramatrę, a to się zmieniło i Ramattra jest teraz dostępny już na czterdziestym piątym poziomie, czyli dziesięć poziomów niżej w darmowym toku karnetu bojowego. Przepraszam za to wtrącenie i za to przeskoczenie, już wracamy do przeglądania wszystkiego, co tutaj jest dostępne. E, portret gracza, Cerber na drugim e, poziomie karnetu bojowego i to jest darmowe, również nie w przepustce premium. E,
Nie mów małemu ssakowi, jak wysoko może sięgnąć.
na przykład takie coś mamy na czwartym poziomie, to jest premium. E, darmową mamy zwycięską pozę wyniosłość dla wdowy. E, potem mamy jakieś takie głupotki. Ja to będę pomijał i szybko przeklikiwał, no bo gdybym każdy ten element wam miał pokazywać, to ten odcinek trwałby wieki, ale to akurat e, fajna prezentacja zagrania dla Hanzo, więc e, warto na szóstym poziomie ją można zdobyć. Graffiti Robax to ten żołnierz, którego mamy za darmo na pierwszym poziomie. E, prezentacja zagrania uwolniony. Co to jest? Aha, dobrze, źle przeskoczyłem, przepraszam. No ale na, dwudziestym, na, na dziesiątym poziomie mamy już darmową skórkę I to jest e, królowa kobra do e, Symetry i to bardzo fajnie. Dostaniemy więcej, jak już widać, e, skórek i więcej darmowych skórek, bo na dziesiątym poziomie darmowego karnetu bojowego skórka dla Symetry i to jest plus względem e, poprzedniego karnetu bojowego. Potem mamy tutaj portret gracza, e, wizytówkę robaka, bardzo fajne. Prezentacja zagrania dla Junkrata, mamcie, również darmowa prezentacja zagrania, więc to też warto na to zwrócić uwagę. Potem mamy graffiti, zawieszkę, znowu graffiti, prezenta- zwycięską pozę dla e, żniwiarza, tekst do Moiry na osiemnastym poziomie, e, portret gracza Robak na e, dziewiętnastym, no i na dwudziestym, uwaga, Poseidon, legendarna skórka, premium karnet bojowy. E, Bardzo fajna e, skórka dla Ramatry właśnie, czyli dla nowego bohatera. Już na dwudziestym poziomie otrzymujemy taką fajną poseidonową skórkę, no bo ogólnie motywem przewodnim są bogowie greccy, więc Poseidon jak najbardziej się w to wpisuje na dwudziestym poziomie. Lecimy dalej, znowu kop-, portret gracza, znowu graffiti, darmową mamy pamiątkę Pegas, zwycięska poza dla Torbjorna.
Bogowie mogą królowej buty czyścić.
Bogowie mogą królowej buty czyścić dla e, królowej właśnie. Na darmowym mamy e, automat taneczny, wizytówka. Automat taneczny to skórka do Echo, za chwilę ją zobaczycie. No i na trzydziestym poziomie skórka botanistka dla Any i to jest również e, premium e, skórka, czy premium, z tego premium karnetu bojowego, czyli płatnego karnetu bojowego. No ale już przy tym trzydziestym poziomie muszę wam powiedzieć, że warto chyba kupić ten karnet bojowy, bo naprawdę są bardzo fajne e, te przedmioty i jest ich dużo więcej. Portret gracza darmowy, automat taneczny, potem mamy również darmowe graffiti botanistka dla Any, no i na czterdziestym poziomie kolejna legendarna skórka, właśnie automat taneczny dla Echo. Jak widzicie, wygląda ona bardzo, bardzo fajnie. To nie jest w sumie... To nie są bogowie egipscy, greccy, tutaj nie ma chyba tego zachowanego, no ale mamy taki automat taneczny dla Echo na czterdziestym poziomie. To jest dopiero połowa karnetu, a już mi się wydaje, że jest więcej tych elementów kosmetycznych niż było w pierwszym sezonie. Dajcie koniecznie znać w komentarzach tam pod odcinkiem, co wy o tym wszystkim myślicie i czy jesteście zadowoleni z karnetu bojowego, który zawitał do nas wraz ze startem drugiego sezonu w Overwatchu. Darmowe graffiti Królowa Ko- Kobra do Symetry. No i tak jak już mówiłem, na czterdziestym piątym poziomie mamy darmowego Ramatrę. Jeżeli nie kupicie przepustki bojowej, to trzeba wbić czterdziesty piąty karnet, poziom karnetu, żeby go odblokować.
Gdybym był greckim bogiem, byłbym Dyni, e, e, Doni, e, no, no tym od wina.
No, on byłby tym od wina, gdyby był greckim bogiem. Ja myślę, że to się zgadza. To jest również darmowa kwestia do Junkrata na pięćdziesiątym poziomie. Kolejna e, legendarna skórka, tym razem dziecko ulicy dla Smugi, czyli pani, która roznosi gazety. Szkoda, że nie zapałki. E, nieważne. To jest na pięćdziesiątym poziomie. Lecimy dalej. E, darmowe graffiti e, bogini piorunów. E,
Popraw się, albo będziesz czyścić stajnie.
Popraw się, albo będziesz czyścić stajnię, to jest tekst dla żołnierza. Darmową mamy pozę, emotkę na pięćdziesiątym piątym poziomie. Czemu ona się nie pokazuje? Nie mam pojęcia. Coś się chyba zbagowało, ale jest to trójząb dla Ramatry. E, dalej mamy darmowy tekst.
Teraz mówią na to maraton, ale jak go przebiegnę, to zmienią nazwę na smugaton.
Smugaton. To jest fajna rzecz.
Właśnie tak!
<laughs> Na sześćdziesiątym kolejna legendarna skórka premium Hades dla e, Fary. No i to jest dobra skórka, powiem wam szczerze. Dobra skórka. Trzy głowy e, psa i Fara, bardzo, bardzo fajna skórka. Kolejna legendarna skórka w karnecie bojowym. Naprawdę ten karnet wygląda dużo lepiej niż wyglądał karnet w pierwszym sezonie. A co zobaczcie, tu jeszcze dostajemy na siedemdziesiątym e, poziomie tej e, przepustki bojowej darmowy skin dla Ramatry. Kolejny darmowy skin w przepustce bojowej, bardzo fajnie. A kolejny darmowy skin do Ramatry możecie zdobyć oglądając live'y na Twitchu. Oczywiście mój live również się liczy, także wbijajcie, link do live'a macie w opisie odcinka i również można wydropić darmowy skin do Ramatry i będzie podobno dużo więcej Twitch dropów w tym sezonie, także warto oglądać live'y na Twitchu z Overwatcha. No i ostatni, ostatnia strona przepustki bojowej, już widzicie, że jest na osiemdziesiątym poziomie, ale to chyba wszyscy się tego spodziewali, ale tu jeszcze mamy kilka rzeczy, na przykład meduzę darmową, no i darmową e, kobrę królewską wizytówkę, też bardzo ładna, elegancka wizytówka, a na osiemdziesiątym ostatnim poziomie przepustki bojowej mamy oczywiście skórkę dla królowej i jest to Zeus. Sam Zeus, e, którą można personalizować i są e, trzy kolory, choć powiem wam szczerze, że ten podstawowy kolor moim zdaniem najlepiej pasuje. E, możemy zmieniać naramienniki i możemy zmieniać pancerz, taki lub taki i e, co ostatnie możemy to broń, która też się zmienia. Bardzo fajne są te elementy i ta możliwość e, kustomizacji tej skórki. Fajnie, że taka skórka została dodana i ona pewnie co sezon na osiemdziesiątym poziomie będzie do zdobycia. Po wbiciu osiemdziesiątego poziomu jeszcze mamy te do dwusetnego, tam gdzie możemy odblokować tytuły, chyba tytuły, bo to one były odblokowania w pierwszym sezonie, były e, do odblokowania tytuły gracza. Tutaj nie możemy zajrzeć, dopóki nie wbijemy tego osiemdziesiątego, ale spodziewam się również, że do dwusetnego poziomu będzie można również wbijać e, tytuły. No ja przejrzałem tą, ten karnet bojowy i powiem wam szczerze, Że moim zdaniem warto go kupić, ale bardzo ciekaw jestem waszego zdania, także ja biegnę sprawdzić, czy mam pieniądze na koncie i odblokowuję premium karnet bojowy w drugim sezonie Overwatch. Was jeszcze raz zapraszam na Twitcha, bo tam będzie można wydropić e, legendarne przedmioty, skórki i to wszystko, co będzie do wydropienia na Twitchu. Link w opisie. Mam nadzieję, że odcinek się podobał, mam nadzieję, że karnet się podoba i mam nadzieję, że drugi sezon Overwatch dwa również wam przypadnie do gustu. Dzięki wielkie, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Cześć!